Mm, i na podstawie tego, co ja tam widzę w tle, jakoś tak się okazuje, że ci wszyscy sługusowie Cortexa, tak ci tam z tyłu goście? Czy oni wszyscy, wszyscy to są, nie wiem, Terminatorzy? Nie, może nie. Ale to, to są jakieś androidy chyba, tak z tego co widzę, bo tam widzicie, z lewej strony takie właśnie roboty, takie androidy, takie szkielety i potem z nich się robią ludzie, którzy tam są gdzieś wysyłani do jakichś tam odpowiednich czasów. No, ciekawa rzecz. I tu są portale do poziomów od dwudziestego szóstego do trzydziestego. Z czego? Poziom dwudziesty siódmy. To tak naprawdę poziom siódmy Hang 'em High. I poziom dwudziesty dziewiąty. To tak naprawdę poziom dziewiętnasty Future Frenzy. Takie coś, co też właśnie, na, na, to też właśnie tak warto wam powiedzieć, że jednak tylko trzy poziomy będą takie nowe, tam, tam dwa poza portale będą prowadziły do dróg czaszki, które będą na tych poziomach, które już znamy. Więc takie coś, co mam, co mam właśnie do powiedzenia. Ale jak też widzicie, nie wszystkie portale są aktywne. Tak, póki co jest aktywny tylko portal do poziomu dwudziestego szóstego Sky, a czy nie Sky, tylko Ski Crazed. Tak, żeby ten portal odblokować, trzeba mieć e, co najmniej pięć relikwii. Tutaj potrzebnych jest, tutaj jest ich potrzebnych dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, no i dwadzieścia pięć do portalu numer trzydzieści. Jednak ty, tymi poziomami teraz, no w tej chwili się zajmować nie będę, znaczy, znaczy tymi nowymi się nie będę zajmował, tymi, drogo, tymi drogami czaszki do poziomów, które znamy, czyli właśnie portal dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć to już e, tam, no wiecie, wejdę i tam wszystko załatwię jednak. Te poziomy dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, te poziomy po prostu wolę jednak tak osobiście zostawić na sam koniec tego let's playa. Tam łącznie z tymi dwoma poziomami sekretnymi. Więc póki co na razie stąd ja się wynoszę. Tak, jak mówię, poziom dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, kiedy indziej. Teraz przejdziemy się do sekcji drugiej. A jakby co, od bossów relikwii nie otrzymamy, ich nie, nie, tam nie trzeba nigdy jakoś tam szczególnie na czas pokonywać. A więc po prostu przejdźmy do poziomu szóstego G-Wiz. Jak mówię, tamte poziomy jednak e, w nich zdobywanie relikwii wcale mi tak dużo czasu nie zajęło, więc nie jest jeszcze aż tak źle. Okej, teraz właśnie jak mówię, po prostu lecę parę kroków naprzód. I się szykuję z tą łumpazuką. O, myślałem, że już mnie pocałuje żaba. O, zapomniałem o sprincie, niestety zapomniałem. Więc, a niech mnie pocałuje. Tak, pocałuj mnie, ale nie w tyłek, żeby nie było. Bleh, brodacz. Jeszcze, a to jeszcze też wam powiem, kiedy ja po prostu widzę, że na przykład, nie wiem, że kobieta się całuje z jakimś facetem, który ma wąsy, to szczerze prędzej mnie to brzydziej niż zachwyca, taki kurde taki facet z wąsami się całuje, po prostu nie. Mnie to jednak osobiście nie podoba się, tak do końca.
Tu możemy tak właśnie przejść bokiem, no bo czemu nie w końcu? No to właściwie czarodzieja mogłem ominąć. O, to mnie bardzo spowolniło. Okej, może wam pokażę jeszcze jeden sposób, jak Crash może zginąć. Ta, został wybity w powietrze. Troszeczkę jeszcze dalej, bo widzę, że jednak ten zegar nie jest jeszcze aż tak, no, blisko kamery. Okej, teraz bez zabójstwa po prostu go ominę, żeby nie, te, tego czasu na kręcioły nie tracić szczególnie. No, teraz było lepiej, jak na mój gust, przynajmniej. O, tam widzę trójeczkę. Dobrze, dobrze, dobrze została ona zebrana. Nie spowolniło mnie to ani trochę. Kurczę, o tych gości z mieczem naprawdę bardzo chciałem pokazać sposób, jak, jak Crash może od nich zginąć, bo to jest, jak mówię, jeden taki z najzabawniejszych sposobów, jak można w ogóle w tej grze właśnie umrzeć. Wow. No, to było niezłe. Też z tym kręciołem. Znowu czarnoksiężnik. Znowu skaczemy. Wow, też było całkiem blisko. O, teraz to był trochę jednak błąd, bo tak trochę przy tym, przy tej stercie pudełek tych skrzynek tam siedziałem. Okej, przy tej żabie jednak, no, tym razem do samobójstwa nie dopuścimy. No, tych gości minę tam, tam sobie z boku, no bo w końcu, jak mówię, można. Wow! O, trochę mnie spowolniło, ale dobra, jest czas na platynę, czyli... To, dobrze, kurde, na platynę to brzmi jak jakiś, nie wiem, coś na styl jasny gwint, albo motyla noga, albo wielki szkocie! Nie wiem, czy pamiętacie, skąd było Wielki Szkocie, to było z Owcy w Wielkim Mieście, też to była genialna kreskówka, naprawdę powiem. Wielki Szkocie! Tak? Czy widzisz to, co ja widzę? Tak! Dzięki, Wielki Szkocie! <laughs> Jak mówię, tą kreskówkę, no, takie właśnie kreskówki, kreskówki jak Maska albo Owca w Wielkim Mieście się naprawdę świetnie wspomina. Albo Muszę opowieści. To były, wiecie, takie jednak, takie krótkometrażówki, takie typowe, ale były świetne. Okej, więc teraz poziom dwudziesty siódmy, a czy przepraszam, nie, siódmy, nie dwudziesty siódmy, bo dwudziesty siódmy to jest e, właśnie droga czaszki do tego poziomu. Po prostu poziom siódmy. Hang 'em High. I też pamiętam, że właśnie też poziom, też te całe poziomy arabskie, one też pod względem time triali potrafią być bardzo frustrujące. Naprawdę na tych poziomach też naprawdę wiele rzeczy was jest w stanie spowolnić. Więc bądźcie naprawdę ostrożni. Okej, to najpierw się tego gościa pozbędę, bo no on też by mnie spowolnił i to nie byłoby nic miłego, absolutnie. O, to mogę właśnie ten zakręt tak właśnie ściąć jakby.
E, Skorpion, zapomnij. No, nie chcę mi się po prostu stać w miejscu i tam kręcioła wykonywać przy tym skorpionie, bo po prostu nie ma, nie ma co, jak mówię, to się... To, to nie ma czasu na takie rzeczy. O, tam maskę zapomniałem wziąć chyba. Przedobrzyłem! Okej, cudem to go trafiło właściwie, ale no też nie żebym narzekał. To było kretyńskie, po prostu mi się po poplątały klawisze, że gdzie X, gdzie kwadrat, gdzie tam co innego. Naprawdę, teraz to wpadłem w tak beznadziejny sposób. A chciałem też ten zakręt jakby ściąć i tam sobie parę setnych sekundy oszczędzić. O, chyba może jednak tego nie można ściąć, nie jestem pewien nawet. O, chciałem tę skrzynkę zniszczyć, jednak nie poszło. No jak mówię, te poziomy arabskie, no, potrafią być w time trialach naprawdę frustrujące, więc tutaj się przygotujcie na to, że pe pewnie, nie wiem, będę miał jakieś reakcje czy tam co innego. Nie, chyba tego jednak ściąć nie można, więc okej. Więc nawet nie próbujcie, bo po prostu widzicie, jak to się kończy. Ej, nie, tutaj się można ściąć? Ciekawe, bo tak właśnie pamiętam jednak, że na tych poziomach, że, że takie cięcie było możliwe raczej. Może mi się pomyliło z innymi krainami, innym otoczeniem? Nie, nie jestem naprawdę pewien, ale tak pamiętam, że jednak tutaj chyba parę zakrętów ciąłem. A może to było w Egipcie też właśnie tak raczej pamiętam, że może bardziej w Egipcie ciąłem niż tutaj. Dobra, teraz spokojnie, spróbujemy bez cięcia zakrętów. Może, no no, może to nam to pomoże. Nie mam pojęcia, czemu Crash się puścił tamtej sieci. A, pudło. I zatopiony. No też nie wiem, czy właśnie zauważyliście, ale kiedy tylko ten, ten zdobywamy zegarek, to wtedy... O, to... Ej, to był ciekawy trik, tak szczerze powiem. Tak dać się zranić, żeby po, po prostu przejść dalej? Naprawdę o tym takie, o takim czymś wcześniej nie pomyślałem. To, to nam też może parę setnych sekundy oszczędzić, więc... Myślę, że ten patent sobie może zastosuję w jakichś próbach. Tak, no po prostu widzicie, że też przy... Że też... E, też przy zbieraniu tego zegarka wszystkie owoce Wumpa na poziomie po prostu znikają w siną dal, tam po prostu gdzieś lecą. Tam kto by wiedział gdzie.
Okej, tu skończyliśmy, no tutaj była taka najlepsza próba, że tam skończyliśmy. Okej, teraz, no mam nietykalność, ona też nam na pewno bardzo pomoże. Trójka. No po prostu widzicie, no z tym Crash wspina się bardzo szybko, więc to jest na pewno coś pomocnego. No, to było niezłe całkiem. I czas czterdzieści dwa osiemdziesiąt, to jest czas na również platynę, moi drodzy. Nieźle. Całkiem mi idzie. Myślałem, że będzie mi właśnie tych platyn, platyn, platynowych relikwii jednak trochę mniej niż ich zdobywam. No ale dobra, kolejna srebrna błyskotka trafia w nasze łapsko. No, jeszcze jak mówię w Hegem High został ten żółty klejnot, jednak jego zdobę, no ten klejnot zdobędzie po prostu właśnie wchodząc do portalu numer dwadzieścia siedem. Ale jak mówię, to kiedy indziej, znaczy, znaczy kiedy indziej? Można dzisiaj da radę, bo jak, no, jak, jak tam pamiętacie, do tego, do tej drogi czaszki tam trzeba mieć dziesięć relikwii. Może jednak je szybko zdobędę, chociaż nie wiem, czy właśnie jednak z tempem się wyrobię i tak dalej. O, poziom ósmy, Hog Rides. No właśnie. Chyba do najciekawszych time triali dochodzi właśnie jednak na poziomach e, na motocyklu. Na, na tych poziomach takie time triale na pewno są, no takie najciekawsze po prostu. Tylko tu nie ma oczywiście zegarka od początku tego poziomu, tylko trzeba go właśnie zebrać po drodze. Tu jest właśnie ta, ta, ta cała droga. E, tak, tutaj trzeba na pewno dużo stosować dopalaczy. O, jest, jest całkiem nieźle, jest całkiem nieźle, tylko żeby właśnie nie, nic nie spowolniło. Ua! Auć! <laughs> Po prostu auć. <laughs> Ale już było tak dobrze, no tylko, że właśnie ten, ten cały radiowóz wpadł, stanął na, na drodze i z tym nie byłem w stanie już nic zrobić. No tak, z takim dopalaczem trzeba jednak raczej wcześniej właśnie tak skręcać, żeby po prostu móc ten zakręt poprawnie wykonać. O! Ojejku, naprawdę? Naprawdę, gro, ten zegarek aż tak mnie odepchnął? Naprawdę? Jesus! Dobra, jeszcze raz. No tu jednak się szykujcie, że będzie trochę prób. Tu się naprawdę tak radzę tak na to przyszykować.
Bo kurczę, fajnie byłoby mieć ten dopalacz właśnie tak przez jak najwięcej czasu, żeby po prostu ten motor cały czas jechał właśnie tak takim szybkim tempem. O, tu będzie dwójka, którą minąłem, więc restart. Bo bez tej dwójki też po prostu też nie jest to zbyt możliwe takie osiągnięcie dobrego czasu. Yeah! O, może tym razem, może tym razem, czy tam są jakieś skrzynki? O, f- a czy... Wiecie co, nawet, nawet nie ma sprawy, po prostu nie widziałem, czy tam nad tą rampą są te skrzynki, C S, które zatrzymują czas, czy nie. Okazuje się, że nie, czyli te rampy można minąć, żeby po prostu nie, z, nie zmniejszyć tempa. Więc... Okej, o tym sobie zapamiętam i spróbuję po raz kolejny to przejść. A właściwie przejechać. O, wpa-, wjechałem zbyt e, za bardzo poza drogę, bo tam już widzicie, no po prostu widzicie, że dopalacz przestał działać, więc... E, o, wiem dopalacz, wiem dwuznaczność, co ja poradzę, że tyle słów, kurczę, w polskim języku jest dwuznacznych.